Gun crazy.
Mężczyzna nie trafi do więzienia za zastrzelenie zagubionego kierowcy. siedemdziesięcioletni Phillip Sailors przyznał się do winy po tym, jak zastrzelił bezbronnego mężczyznę w zeszłym roku. dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące trzynastego roku dwudziestodwuletni Rodrigo Diaz jechał samochodem wraz z przyjaciółmi i szukał domu swojego znajomego. Jednak jego G P S zaprowadził go pod zły adres. Kiedy podjechał pod dom i czekał na przyjaciela, właściciel posesji zaniepokoił się widokiem trzech mężczyzn przed jego domem. Wybiegł na zewnątrz z pistoletem w ręce. Diaz i jego przyjaciele wystraszyli się i zaczęli wycofywać. Wtedy mężczyzna oddał w ich kierunku kilka strzałów, zabijając kierowcę. Kara za tą zbrodnię to tylko rok w zawieszeniu i pięćset dolarów grzywny.